Czy słyszałem żyletę w trakcie walki? Nie, w trakcie walki byłem tak skupiony, że nic nie słyszałem. Ale słyszałem cały czas przed i po. Wyłącza się umysł na to, co się dzieje na zewnątrz. A trenera? No właśnie trenera słyszałem. I przez niego, kurwa, dostałem pierwszy cios, nie? Dałby mi powalczyć normalnie, by nie pierdolił, to bym go, kurwa, zabił. Ale to przez niego dostałem. 10 sekund w walce, ja jeszcze ledwo chodzę, a on już, kurwa. Lewa łapa chodzi, Marcin! Słychać to na kurwa, na pay-per-view, bo patrzyłem, jak sobie puścicie od nowa. Mówi, lewa łapa chodzi. Ja stanąłem w miejscu jak debil i robię tak, kurwa, bo mówię, a, no ta. No i dostałem, przez niego dostałem. Tak to bym zrobił Nitrozyniaka bossa no hit. Zero damage challenge, speedrun.